Kochani, i skończyłem te buty mimo wszystko, chociaż jak wiecie, tutaj popękały nam z przodu, z boku, troszeczkę w różnych miejscach. Te papierki po prostu są zbyt sztywne i nie trzymają się dobrze. Niemniej jednak zaczęliśmy, trzeba było po prostu te buty skończyć. Myślę, że to też bardzo, bardzo fajny temat do tego, żeby zdać sobie sprawę, że nie wszystko w życiu się udaje. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. Nie wszystko jest piękne i cudowne. Są też chwile, momenty, rzeczy, które po prostu są, no, kiepskie, słabe, nie takie, <clears throat> przepraszam, jak zaplanowaliśmy. <clears throat> Dlatego warto o tym w życiu pamiętać, zwłaszcza właśnie w tych mediach różnych społecznościowych, gdzie widzimy tylko najpiękniejsze momenty każdego, gdzie widzimy tylko pewnego rodzaju wyreżyserowane, przygotowane filmy, gdzie widzimy tylko zdjęcia z uśmiechem, a tuż po nich, no, zdarzają się różne dziwne, dzikie nieraz sytuacje. Także taka para niech będzie właśnie takim przykładem na to, że nic w życiu nie jest idealne i nie zawsze to, co sobie zaplanujemy, zrealizujemy i też nic się w sumie z tego powodu nie dzieje. Takie jest życie. Kiedy właśnie są dobre momenty, trzeba się cieszyć, bo przyjdą też te złe, w których no, dobrze byłoby mieć dużo siły, żeby je przetrwać. No i takim oto sposobem mamy gotowe te nachosy. Dajcie znać, co myślicie, jak wam się podobają i pamiętajcie, nigdy się nie przejmujcie, jak coś wam nie wyjdzie. Przyjdzie taki moment, że kolejna rzecz będzie super, mega fajna. No i niech to wystarczy.